Dobra, siemaneczko drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj taki dosyć dziwny film, <laughs> bo mam trudny wybór, co wybrać, Type czy TOG, i podjąłem decyzję, że będą numerki i pewna osoba mi je zaznaczy, będą 3, ale 100Y nie wchodzi ten w grę i to, co tutaj jest, jeden z tych dwóch czołgów będzie wybrany, a jeden to będzie pudło. Jak będzie pudło, to zastanawiam się dalej, a jak trafię, to biorę to, co... To... Dobra, to zaznacz mi numereczki, ja się odwracam. Wybieram numerek 3,
Pudło.
2. Nie no, muszę wziąć toga.
Przedtem wybrałam tak, 1, 2, 3, a teraz mówię 1.
Kurde, nie tak się umawialiśmy. Tu dwójka to miał być type przecież. Typie. Dobra, uwaga. Będzie to na odcinku wzięty. Kurde, no nie wierzę, że to zrobiłem, ale dobra. Mamy toga. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, ja się za to zabiję. Wziąłem toga. No dobra, to był taki króciutki materiał dotyczący wyboru czołgu. No, gdyby nie było toga, to bym tego nie robił, a że był to tak na szybko zrobiłem. To siemaneczko drodzy widzowie, do następnego odcineczku. Widzimy się dzisiaj wieczorem na live. Cześć.